Witajcie kochani na kanale Mona-Art. Dziś chciałabym Wam pokazać boksik z okazji ślubu, który dosłownie przed chwileczką skończyłam. I było to zamówienie od mojej koleżanki, które mm, było trochę dla mnie takim niestandardowym zamówieniem. Znaczy boks jest standardowy, jak najbardziej, tylko kolorystyka. Bo jest to boks na ślub, a ja na śluby zwykle robiłam pastelowe, delikatne boksiki i, i w ogóle pracę. A tu miały być kolory i tak się zastanawiałam, hmm, skąd ja wezmę taką e, bardzo kolorową jakąś kolekcję papierów. Mm, I tutaj przyszła mi na myśl jedna, którą w zasadzie miałam taką dość intensywną. I jest to kolekcja, już Wam mówię, The Four Seasons Summer. Taka od piątku trzynastego. Jest to kolekcja taka malinowa. Znaczy nie użyłam akurat tutaj papierów i elementów malinowych z, z elementami malinowymi, ale jest bardzo jaśniutko, bardzo słonecznie. I tak się prezentuje boksik. Tak jak mówię, no on się nie, nie różni, jeśli chodzi o, o wnętrze jego, tylko właśnie o tą kolorystykę, która dla mnie jest niestandardowa, chociaż ja się staram troszeczkę przełamywać i e, już bardziej intensywne kolory wprowadzać do moich prac. Ale ślub jeszcze nie był taką okazją, w której mogłam się sprawdzić. No i tak jak widzicie, tutaj są kwiatuszki, tutaj są takie, wiecie, ten papierowy gotowy, tu jest coś, co sama zrobiłam. Mm, no wiadomo, różyczki małe też z woka. Tekturka od Craftuli, sznureczek. Uwielbiam te białe sznureczki, ja je zawsze kupuję w zielonych kotach. Jakoś tak nie rzuciły mi się w oczy, żeby były w którymś ze sklepów, w których robię zakupy. Mm, żółto-zielone. Jeszcze na dole muszę swoją etykietkę nakleić. I środeczek prezentuje się tak. Na środeczku młoda para, to również jest tekturka od Craftuli. Ona jest dwustronna, więc fajnie. Jest, nie ma żadnych, wiecie, takich śladów przypalań. No może tutaj bardzo, bardzo, bardzo delikatniusio, ale to totalnie nie przeszkadza. Kwiatuszki oczywiście takie same, tutaj troszeczkę fioletu dodałam, bo w tej kolekcji też gdzieś tutaj nam się... Akurat tutaj, tak powiem Wam szczerze, tego nie widać. Gdzieś tutaj tylko coś mi fioletowego wyszło, ale ogólnie pasuje, więc dałam też fioletowy kwiatek. Nie miałam zbytnio ostatnio czasu, bo troszeczkę jestem towarzysko zajęta. Gdzieś parę wyjazdów mi się trafiło i, i jakiś taki, wiecie, wyjść, więc to moje skrapowanie tak zeszło na boczny tor i, i starałam się tutaj wykorzystać gotowe kwiatki, które miałam. Nie mam ich już zbyt wiele, bo, bo więcej robię sama, ale te moje zwykle są delikatne, pastelowe i no właśnie, i było ciężko, <laughs> więc wybrałam te gotowe. Oczywiście życzenia, tutaj serduszka, Tu jest kopertka z napisem młodej parze i na nową drogę życia. Ja takie kopertki robię w zasadzie od prawie samego początku, jak zaczęłam skrapować. I ona jest tutaj, wiecie, wciśnięta za ten tutaj napis, który jest na kostce dystansowej i trzeba sobie po prostu ją tak pyk, wiecie, tak lekko podgiąć tutaj i wtedy nam się udaje, oj, widzicie, jak mam to zrobić specjalnie, to nie idzie, wsunąć nam tutaj tą, wiecie, to zamknięcie. I tutaj mamy też takie obrączki z kwiatami. To jest akurat wykrojnik od Crafted to Design. Powiem szczerze, że... Przepraszam, bo sobie ziewam. <laughs> Powiem szczerze, że bardzo rzadko go używałam. Tak jakoś... No na ślub jest okej, tak? Oczywiście, no bo są obrączki, ale jakoś tak nie miałam okazji go używać. Myślę, że fajnie by też wyglądał, gdyby sobie te obrączki wyciąć to w złocie, wyciąć same obrączki, a kwiatki wyciąć na białym i sobie je, wiecie, jakimiś farbkami, tuszami pokolorować. Też mogłoby to super wyglądać. No i oczywiście... Aha, życzenia. No to też tutaj sobie zrobiłam naklejone na złotym papierze, żeby wszystko do siebie spójnie pasowało. No i to byłoby na tyle, jeśli chodzi o mój boksik. Mam nadzieję, że on Wam się podoba. Tutaj sobie też sprawdzam troszeczkę ten filmik, bo mam nowy telefon i troszkę testuję, jak te filmiki będą wyglądały, bo nie wiem, czy troszeczkę bardziej będę musiała rozjaśniać. Mam nadzieję, że jest dobrze. Z tego, co widzę, jest na pewno wyraźniej niż przy poprzednich moich filmikach. Dobra, to byłoby wszystko. Do zobaczenia, kochani. Pa, pa.